Cześć, z tej strony Hubert. Dzisiaj nagrywam specjal na dziesięciu widzów. Nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę. Dzisiaj mamy piątego sierpnia, czy po wyjeździe. Mamy tu konia. Na tle tutaj takiego ładnego krajobrazu w, w mieście Babimoście. Dobrze, to na ten specjal dziesięciu subów przy... znalazłem sobie o sobie takie fakty oraz plany dalsze na YouTube. Pierwsze, wiek. Jak mówiłem na pierwszym vlogu, mam trzynaście lat, idę do pierwszej gimnazjum. Taki typowy gimb. Drugie, kolor oczu, włosów. Kolor oczów nietypowy do koloru włosów, czyli piwne. Przepraszałem już za to, że na tamtym filmie było widać, że były jednak rude. Zainteresowanie. Na intrze można zauważyć, że jest to piłka nożna, rap, gry typu akcji i strzelanki. Dalsze kroki na YouTube. Jak można zauważyć, będą to głównie vlogi. Jednak możemy przypuszczać, że będą jeszcze challenge. Może, ale to chyba nie jest pewne, gry. Oraz taka seria, tak dokładnie dwie, może trzy z żarty od Merganiego, ale o tym kiedy indziej. Co się wydarzyło przez te trzy lata dokładnie? Wielu ludzi nie wie, że tak naprawdę miałem przerwę, nie miałem zbyt dużo widzów, ale tworzyłem filmy, tak? Byłem dosyć młody. Działo się to, że no co, przestałem nagrywać, ponieważ po pierwsze straciłem kamerę, przez większość czasu nie miałem później telefonu, więc tak pomyślałem, że nie ma z czego nagrywać. Później się w końcu wziąłem za naukę i za szukanie przyjaciół. I właśnie takiego kamerzysty znalazłem nowego, który się już wam pokazywał. Historia Szymona, jak dobrze wiedzą moi starzy widzowie, kiedyś nagrywałem z takim Szymonem. Nie powiem nazwiska, bo wiem, że jeśli zauważy ten film, to mnie zamorduje. Jest to mój kuzyn, je-, przestał nagrywać dlatego, że tak naprawdę już dorósł, dwa lata ode mnie starszy. Już idzie do trzeciej gimnazjum. Ja jestem takim no jeszcze takim dzieckiem nadal, jakbym miał osiem lat kiedyś.
No i teraz taki bonus na siódmą ciekawostkę. Historia włosów. Jak można zauważyć, kiedyś miałem krótkie włosy. Miałem takie króciutkie, o takie. Na jednym vlogu można zauważyć, mieliśmy bekę z kamerzystą, byłem łysy, odwróciłem kamerę do góry nogami i to wyglądało jak kolano. Takie kurde przebrane. No i miałem też inne okulary, ale o to tutaj nie pisałem. Kolor, historia włosów, no. Byłem rudy, nie wiedziałem tego przez większość lat. No to... Hmm. Później uznałem, że lepiej będą wyglądały dłuższe. Kiedy zrobiłem te włosy dłuższe, zauważyli ludzie, że jestem rudy. No to tam byłem w, za w załamce, jak to każdy, kiedy pierwszy raz zostaje obrażony. Ale jednak stałem na siłach i miałem ich w dupie. Później się wkurwiłem, bo już miałem tego dość i zabarwiłem włosy. Chociaż myślałem, jak można to zauważyć na pierwszym vlogu, na którego zapraszam. Póki co to wszystko. Yy, następny film planuję powiedzieć yy, dalsze kroki na YouTube. Jeszcze bardziej dokładnie narka.